Historyczny triumf Igi Świątek na kortach Wimbledonu.
Chelsea z klubowym mistrzostwem świata.
Mateusz Jagiełło.
I Przemysław Kucharzak, to jest Kurier Sportowy Radia Victoria. Zapraszamy.
Iga Świątek zwyciężczynią tegorocznego Wimbledonu. To jej szósty tytuł wielkoszlemowy w karierze. Jak dotąd rywalizacja na kortach trawiastych nie była mocną stroną Polki. Jej najlepszym wynikiem w seniorskiej karierze był ćwierćfinał Wimbledonu. W tym roku jednak nie miała sobie równych. Półfinałowe starcie ze Szwajcarką Belindą Bencic zakończyło się wynikiem sześć dwa, sześć zero, a w finale z Amandą Anisimową Polka zdeklasowała rywalkę, wygrywając bez straty gema. To dopiero drugi raz w historii Wimbledonu, gdy finał kończy się wynikiem sześć zero, sześć zero. Ostatni raz tablica wyników wskazywała taki rezultat w tysiąc dziewięćset jedenastym roku.
W rywalizacji mężczyzn triumfował natomiast Jannik Sinner. W finale Włoch pokonał obrońcę tytułu Hiszpana Carlosa Alcaraza cztery sześć, sześć cztery, sześć cztery i tu o dziwo sześć cztery. To również jego pierwszy triumf na tym turnieju. Tym samym zwiększył przewagę nad Alcarazem, umacniając się na pierwszej pozycji rankingu A T P. Spadek z trzydziestej dziewiątej na czterdziestą pierwszą pozycję zanotował kontuzjowany Hubert Hurkacz, a Kamil Majchrzak dzięki dobrej dyspozycji na Wimbledonie awansował aż o dwadzieścia osiem pozycji na osiemdziesiątą pierwszą lokatę.
Spora niespodzianka w finale klubowych Mistrzostw Świata. Może nie sam fakt pokonania P S G przez Chelsea, ale rozmiar, w jakim Londyńczycy odprawili triumfatora Ligi Mistrzów, jest zaskakujący. Po dwóch trafieniach Cole'a Palmera i jednym Joao Pedro, podopieczni Enzo Mareski już po pierwszej połowie prowadzili trzy do zera. Po zmianie stron wynik nie uległ zmianie i to The Blues są historycznymi pierwszymi zwycięzcami klubowych Mistrzostw Świata w nowej formule.
W niedzielę w Poznaniu oficjalnie zainaugurowano sezon klubowy dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty w Polsce. Wbrew zeszłosezonowej tradycji, tym razem meczem o Superpuchar, w którym mistrz Polski Lech Poznań podejmował zdobywcę Pucharu Polski Legię Warszawa. I dosyć niespodziewanie to goście mieli w tym meczu inicjatywę, a po bramkach Pawła Wszołka i Ili Szkurina prowadzili do przerwy dwa zero. W drugiej połowie Lech zdołał odpowiedzieć tylko trafieniem Filipa Szymczaka w końcówce meczu i to Legia, wygrywając ostatecznie dwa jeden, mogła po raz szósty w swojej historii świętować zdobycie Superpucharu Polski.
Za zawodnikami Legii dość intensywny tydzień. Oprócz meczu o Superpuchar drużyna z Warszawy rozpoczęła też batalię o Ligę Europy. Do rewanżu z kazachskim F K Aktobe wojskowi przystąpią ze skromną jednobramkową zaliczką. Mecz zakończył się wynikiem jeden zero po golu Wahana Biczakczjana. Rewanż w najbliższy czwartek o osiemnastej.
Już w ten piątek rozpoczyna się nowy sezon Ekstraklasy. Pierwszy gwizdek o osiemnastej w Białymstoku, gdzie Jagiellonia zagra z Termalicą. Następnie o dwudziestej trzydzieści spotkanie Lecha Poznań z Cracovią. Ciekawe mecze czekają nas też w sobotę, gdzie solidnie wzmocniony Widzew Łódź zainauguruje sezon na własnym boisku przeciwko Zagłębiu Lubin. Tego samego dnia czeka nas także rywalizacja Wisły Płock z Koroną Kielce oraz G K S-u Katowice z Rakowem Częstochowa. Pierwsza kolejka najlepszej ligi świata zakończy się w niedzielę meczami Górnika z Lechią, Motoru z Arką i Radomiaka z Pogonią.
Reprezentacja Polski piłkarek udanie pożegnała się z udziałem w swoim pierwszym turnieju Euro. Polki nie tylko zdobyły historyczną bramkę, ale odniosły również niespodziewane zwycięstwo nad znacznie wyżej notowaną w rankingu Danią trzy do dwóch. Gole dla naszej drużyny zdobywały Natalia Padilla-Bidas, Ewa Pajor i pochodząca z naszego regionu Martyna Wiankowska. Tym samym podopieczne Niny Patalon zakończyły fazę grupową na trzecim miejscu, wcześniej ulegając zero dwa Niemkom i zero trzy Szwedkom.
W turnieju pozostało już tylko osiem drużyn, a od środy rozpocznie się faza pucharowa. W niej Włoszki zmierzą się z Norweżkami, Szwedki z Angielkami, Niemki z Francuzkami, a Hiszpanki ze Szwajcarkami.
Zakończyła się faza zasadnicza siatkarskiej Ligi Narodów Kobiet. W ostatnim turnieju Polki odniosły dwa zwycięstwa, pokonując trzy do jednego Koreę Południową oraz trzy do zera Bułgarię, a do tego poniosły dwie porażki, za każdym razem jeden trzy, kolejno z Brazylią i Japonią. Ostatecznie biało-czerwone zakończyły zmagania na czwartym miejscu w tabeli, a wyprzedziły je Włoszki, Brazylijki i Japonki.
Turniej finałowy odbędzie się w dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego lipca w Łodzi. Nasza drużyna w ćwierćfinale zmierzy się z Chinkami, a zwycięzca tej pary w półfinale zagra z lepszym z rywalizacji pomiędzy Włoszkami i Amerykankami. Drugą połówkę tabeli tworzą pary Brazylia-Niemcy i Japonia-Turcja.
A już od środy w Gdańsku ostatni turniej fazy zasadniczej dla naszej drużyny męskiej. Podopieczni Nikoli Grbicia, którzy aktualnie zajmują drugie miejsce w tabeli, zmierzą się w nim kolejno z Iranem, Kubą, Bułgarią i Francją, a przypieczętowanie awansu do finałowej ósemki powinno być tylko formalnością. Męskie finały Ligi Narodów odbędą się tydzień po kobiecych, a gospodarzem będzie chińskie Ningbo.
Przechodzimy do regionu. Już w ten weekend Pogoń Grodzisk Mazowiecki rozpocznie zmagania w piłkarskiej pierwszej lidze. Pogoń rozgrywki przywita wyjątkowo na własnym stadionie, bo pozostałe domowe mecze rundy jesiennej rozgrywane będą w Pruszkowie. Podopieczni Piotra Stokowca na pierwszoligowych boiskach zadebiutują w meczu ze Stalą Rzeszów, czyli dwunastą drużyną poprzedniego sezonu. Początek spotkania w sobotę o godzinie czternastej trzydzieści.
Unia Skierniewice natomiast na swoje rozpoczęcie sezonu musi jeszcze troszkę poczekać. Jednakże w Skierniewicach praca cały czas wre. Skierniewiczanie dokładają kolejne elementy do układanki, kontraktując takich zawodników jak Jakub Murawski, Jonathan Strauss, Jakub Jaroch, Szymon Wrona i Jarosław Czernik. Nie zabrakło też pożegnań, z klubu odeszli Maksym Rosiński i Kamil Soberka. W ubiegłym tygodniu gracze Unii rozegrali dwa sparingi, dwukrotnie przegrywając jeden dwa z Pogonią Grodzisk Mazowiecki i zero trzy z Łowickim Pelikanem, przy czym w drugim spotkaniu Unia zagrała w większości drugim garniturem.
Pelikan również cały czas wzmacnia swój skład. W zeszłym tygodniu do łowickiej drużyny dołączył Konrad Niedzielski, który poprzedni sezon spędził w rezerwach Widzewa, w sześćdziesięciu ośmiu spotkaniach trafiając czterdziestokrotnie do siatki rywali. Zakontraktowano również dwudziestoośmioletniego Tomasza Dąbrowskiego, wychowanka Pelikana, który poprzedni sezon spędził w Kutnie. Przed Pelikanem intensywny tydzień. W środę mecz z Żyrardowianką, a w sobotę z trzecioligowym K S C Katroszyn.
Co jeszcze sparingowo dzieje się w regionie między Łodzią a Warszawą? W ubiegłą sobotę w pojedynku czwartoligowców Mszczonowianka pokonała Zryw Wygoda cztery do zera. W piątek Stal Głowno zagra z drugą drużyną Unii Skierniewice. W sobotę Zryw zagra na wyjeździe z Mazowią Rawa Mazowiecka, Żyrardowianka z Mszczonowianką, a K S Kutno z Wisłą Dobrzyń.
Przenosimy się na koszykarskie parkiety. Do debiutanckiego sezonu w drugiej lidze szykują się Rysie Sochaczew, które wzmacniają swój skład. W Sochaczewie pozostają Maciej Pieklak, Marcin Kubiak i Wojciech Falkowski, a dołączą do nich Aleksander Augustyniak czy znany dobrze z łowickich parkietów Marcin Uliczka. Transfer ogłoszono również w Łowiczu. Klub ogłosił, że nowym zawodnikiem został Filip Muniama, który poprzedni sezon spędził w Mińsku Mazowieckim.
W sobotę w Łowiczu wystartował Poland Ultra Triathlon dwa tysiące dwadzieścia pięć. Do rywalizacji stanęli zawodnicy z całego świata. O imprezie mówi Tomasz Lus, organizator i jeden z uczestników zawodów.
Pierwszy w historii w Polsce Puchar Świata, czyli zawodnicy mogą i bić rekordy świata i zbierać punkty do klasyfikacji generalnej ogólnoświatowej. Długie dystanse, trzydzieści osiem kilometrów pływania, tysiąc osiemset kilometrów roweru i czterysta dwadzieścia dwa kilometry biegu. No i kolejny weekend dwudziestego lipca w niedzielę wystartuje dystans krótszy, około szesnaście kilometrów pływania, siedemset dwadzieścia kilometrów rower i biegania cztery maratony, czyli niecałe sto siedemdziesiąt kilometrów.
A rozmowy z ultratriatlonistami Bradem Kelly oraz Shandą Hill dostępne są na naszej stronie internetowej radio victoria kropka p l oraz na platformach streamingowych.
I to już wszystko w dzisiejszym Kurierze Sportowym Radia Victoria. Po kolejną dostawę informacji zapraszamy w następny poniedziałek o szesnastej trzydzieści oraz na naszą stronę internetową.